Jeśli jesteś tutaj, to dlatego, że słuchasz. A słuchać to coś więcej niż tylko słyszeć dźwięki, to pozwolić duszy pochylić się w ciszy, aby coś większego mogło przemówić w nas. Jesteś tutaj, bo w pewnym momencie dnia Jezus wyszeptał, a ty się zatrzymałeś, by usłyszeć. I być może właśnie tego nam brakuje. Mniej hałasu, a więcej słuchania. Mniej pośpiechu, a więcej obecności. Panie Jezu, Ty, który mówisz w łagodnym powiewie, w ciszy nocy i w szeptach sumienia, naucz nas prawdziwie Cię słuchać. Żyjemy otoczeni hałasem, powiadomieniami, opiniami, presją, oczekiwaniami. Ale Twój głos jest subtelny. Twoje słowo się nie narzuca, ono się proponuje. Dlatego, Panie, ucisz w nas świat, abyśmy mogli usłyszeć niebo. Naucz nas słuchać Ciebie, gdy przemawiasz przez Pismo Święte, ale też, gdy objawiasz się w prostych gestach, w sprawiedliwych radach, w koniecznych pauzach, w bólach, które korygują i w miłości, która nas przyjmuje. Niech nasze serce nie będzie jak sucha ziemia, która odpycha deszcz, lecz jak żyzne pole, które przyjmuje Twój głos i przemienia go w życie, przeżywane w pełni. Mów, Panie, nawet gdy nie rozumiemy. Mów, nawet gdy nasz świat się rozpada. Mów, bo gdy Cię słuchamy, wszystko nabiera sensu. Twój głos leczy nas z samotności, z pośpiechu i z egoizmu. Daj nam jedność z Tobą, nie tylko w słowach wypowiadanych w pośpiechu, ale w całym życiu, przeżytym w Twojej obecności. Jezu, naucz nas ufać nawet Twojemu milczeniu, bo nawet w ciszy do nas mówisz, a w ciemności nas prowadzisz. Niech każda osoba, która teraz się ze mną modli, napisze w komentarzu jedno słowo. Mów, Panie. Napisz to z wiarą, bo On słucha. A tam, gdzie jest wiara, tam jest odpowiedź. Niech nasza dusza nauczy się słuchać Cię bardziej i naśladować Cię lepiej. Amen.